Ale pojawiają się też głosy mieszkańców Zakopanego, którzy są niezadowoleni z tego, co się dookoła dzieje. Mówią o bałaganie, o pijanych widzach. Czy pan też dostrzega te złe aspekty tego Sylwestra?
Ja akurat nie dostrzegłem do tej pory jakieś takie drobne, jak się wracało tam już po całej imprezie, to wiadomo, że tego błota pośniegowego jest bardzo dużo i gdzieś czasami ktoś tam jakąś tam petardkę malutką gdzieś tam rzuci, to trzeba uważać pod nogi, ale już chyba w ubiegłym roku było dużo, dużo lepiej. Sam nie jestem zwolennikiem właśnie tych strzelania, tych petard. No to jest zbędne, bo sam koncert ma w sobie tyle energii i tyle światełek na scenie mruga, że już te petardy nie, to już jest przeżytek. To było dobre tam kilka czy kilkanaście lat temu. Teraz nie powinno być żadnych fajerwerków.
Czy też to mówi pan ze względu na wrażliwość wobec zwierząt?
Między innymi. Między innymi ja akurat mieliśmy naszą ukochaną suczkę Chikę, maltankę, która niestety odeszła w tym roku od nas 5 września. Ale tak, rzeczywiście ja widziałem, jak ona cierpiała. Jeżeli słyszała jakiś tam huk czy coś takiego, tych petard, to jest niewyobrażalne. Tak, więc naprawdę to można to fajnie przeżyć bez tych petard.
Kameruje się, cześć, tu Sławomir.
Cześć, tu Kajra.
Moi kochani przeambitni wyciągają z nas takie rzeczy, których my nawet nie chcemy mówić.
Mhm. Nie chcemy, ale jeżeli chcecie usłyszeć, zobaczyć to na własne oczy, to pamiętajcie, że subskrybujcie kanał, ponieważ nie możecie przegapić tych wszystkich niuansów, tych wszystkich ploteczek showbiznesowych.
Tak. Oczywiście. Oczywiście. Ten pan jest tak uroczy, słuchajcie, i tak nie wiadomo kiedy takie trudne pytanie.
Ale czy na pewno? No.
Subskrybujcie, oglądajcie.